Witam was bardzo serdecznie w, w czwartym odcinku z kariery reprezentacji Polski, sezon drugi. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili sub, subskrypcję, dali łapkę w górę i nie zapomnieli kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużając, lecimy z meczem i dzisiaj sobie zagra Polska kontra Atletico Madryt. Okej, lecimy z tym odcinek, odcinkiem. Poza nagraniami to tak, to, to tak sobie trochę pogram. No. Tutaj mam skład reprezentacji Polski, trochę się zmienił. Mamy nowego, mamy nowego napastnika, czyli, Krzyż, czyli Krzysztofa Piątka. No mamy skład Atletico Madryt. Kapitanowie się przywitali. I co? Lecimy. I Piątek jest dzisiaj kapitanem tego meczu. Grosicki. Do Piątka od razu. Piątek, Piątek, Piątek! Nie ma bramki. Jeszcze tam Grosicki środkowuje. Uwaga. Aj, zablokowany ten strzał był. Kurczę, dlaczego to musiał być ten strzał zablokowany, no. Zieliński. Nie ma bramki. Szkoda, szkoda, szkoda. Hmm. Dobrze, Piątek odzyskał. Ale nie tak podał, nie tak podał. To było złe podanie Piątka do Kuby Błaszczykowskiego. Chyba było nieporozumienie małe. Okej, lecimy dalej. Mączyński dobrze odebrał. Piątek. Teraz idealnie do Kuby Błaszczykowskiego. Kuba Błaszczykowski do Klicha. Klich! Obok bramki nie ma. A byłaby już taka ładna akcja. Zresztą sobie zobaczcie sami. No, minimalnie, minimalnie. Aby, aby była już piłka w siatce. Glik do Piątka. Piątek sam. Piątek. Krzysztof Piątek sam. Krzysztof Piątek nie ma bramki. Bramkarz broni. Jeszcze Klich. Błaszczykowski. Na... Kto, kto, kto strzelił, bo nie założyłem. Na Mączyńskiego, proszę bardzo. Piątek przepuścił. Nice.
Tutaj wycofanie, tutaj Piątek chciał już strzelić, ale mu się nie udało. To znaczy przypuścił sobie, zobaczcie jeszcze, jeszcze raz na tą akcję. Tutaj Kuba idealnie dośrodkował w, w pole karne. Tutaj Piątek miał uderzyć, ale nie wyszło mu to. Myślał, że strzeli, a tu przepuścił piłkę i Mączyński miał okazję do strzelania swojej pierwszej bramki w reprezentacji, także nice. Błaszczykowski, Bereszyński. Do Piątka, Piątek, Piątek. Aj kurczę. Jeszcze Klich, Mateusz Klich biegnie skrzydłem. Do Kuby, Kuba do Piątka, Piątek. Broni to bramkarz. Błaszczykowski na Bereszyńskiego, nie ma bramki. A była taka ładna akcja, zresztą sobie zobaczcie sami. No, zdarza się. Ajajaj, końcowe minuty pierwszej, pierwszej połowy. Jeszcze niecała minuta już, kurde. Minuta została doliczona do czasu gry i mamy rzut, rzut z autu, proszę państwa. Glik. Bereszyński, wybijamy tą piłkę jak nadalej i mamy wynik jeden do zera po pierwszej połowie. A strzelcem bramki jest oczywiście Krzysztof Mączyński. Lecimy z drugą połową. Klich, Rybus, Grosicki. Kurczę. Piątek, Piątek, Krzysztof Piątek. Obok, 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 a miał już dwie idealne sytuacje do strzelenia bramki. Dlaczego to nie wykorzystał, panie? Tak blisko było, tak bliziutko było, ajajaj. Gdyby to się tylko odbiło od słupka, byłoby idealnie, a tak to... Dupa. Piątek sam. Piątek, Piątek, Piątek! Jest dwa do zera, Krzysztof Piątek. Brawo! Ale jak ładnie zakręcił, patrzcie na to. Nie no, ciut, nie no, cud, miód, malina. Ta bramka. Idealna. Brawo!
W pięćdziesiątej szóstej minucie prowadzimy dwa do zera. Nice. I tak, i tak to mi się grało, i tak to mi... Aj. Teraz ktoś, teraz chyba Grosicki stracił piłkę. Tak jest, chyba. Ale Mączyński ją odzyskał. Poda, chciał podać do Grosika, ale nie wyszło mu. Chociaż. Jeszcze Piątek, Piątek, Piątek! Grosicki, Piątek! trzy do zera! Krzysztof Piątek zawsze dopadnie nie, do jakiejś piłki, kurde, bez, bez pańskiej. Próbował strzelić, tutaj Grosicki mu wystawił idealnie na pustą brameczkę. Zresztą sobie zobaczcie jeszcze raz sami tą akcję. Tutaj Piątek próbował strzelić, ale mu nie wyszło. Grosicki mu idealnie wystawił, a ten na pustą brameczkę idealnie. Pięknie, mamy trzy do zera. A Piątek już strzelił swojego drugiego gola w reprezentacji, także nice. Klich, Mateusz Klich podaje do Grosika, Grosicki uderzaj. Prosto w bramkarza, dlaczego to nie wpadło? Nie wiem. Dobrze, Glik. A i chciał do Piątka od razu zagrać, ale mu nie wyszło. No, no, Kuba, dajesz. Błaszczykowski. Do Piątka, świetne, świetne ustawienie naszego zawodnika Krzysztof Piątek. Czy będzie hat-trick? Nie ma hat-tricka. A i próbował jeszcze tam podać chyba Grosicki do Piątka i mamy rzut z autu. No, ale to podanie Grosickiego to trochę nie wyszło. <laughs> Miało być podanie, ale wyszło co innego. Piątek! Tak jest. Hat-trick Krzysztofa Piątka. Nice. Pięknie. To chyba pierwszy, pierwszy raz w tej serii, kiedy, kiedy mi się udało strzelić yy, ha, yy, hat-tricka, yy, hat-trickiem i innym tym, innym napastnikiem niż, niż, yy, niż Robertem, niż yy, tym Robertem Lewandowskim. Zresztą sobie jeszcze raz zobaczcie na tą piękną. I pyk. Bramkarz nie miał żadnych szans. I mamy kolejny gol. Nice. Dobrze, lecimy. Klik, dobrze. Błaszczykowski. Do Piątka. Piątek. Co zrobi? Poda do Rybusa. Rybus. Rybus. Dośrodkowuje. Raczej to był chyba cen, cen, centrostrzał. Ale... Ale gdyby tego bramkarz nie złapał, to, był, to byłby już dawno gol. A tak to bramkarz to złapał i byłoby... I nie byłoby gola. I nie było. Tutaj Piątek próbował się utrzymać przy piłce i mamy koniec meczu, wygrywamy Czy wygrywamy z Atletico Madryt cztery do zera. A zawodnikiem meczu jest oczywiście Krzysztof Piątek, który strzelił trzy bramki w pięćdziesiątej piątej, w sześćdziesiątej piątej i w osiemdziesiątej drugiej minucie. I Mączyński, który strzelił w trzydziestej drugiej minucie. Także jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyście oglądali tą serię. I to tyle chyba. Trzymajcie się ciepło i do kolejnego odcinka z tej, z, z tej serii. Cześć!